Cześć! Z tej strony Smart Pro i dzisiaj witam was w kolejnym odcinku z gry Buckshot Roulette. Ym, dzisiaj samemu, bo niestety y, jest taka sprawa, że... Znaczy ogólnie to, jeżeli chodzi o tą rotację, bo mówiliśmy, że coś tam, że mm, będzie raz u Misiowego, raz u mnie y, odcinek, ale się trochę pozmieniało i będzie jednak na odwrót. U mnie będzie najpierw, potem y, u tego, u Miśka, że tak powiem. Więc y, tak to będzie wyglądać, jest trochę zmiana rotacji, więc y, ten odcinek jest y, jako trzeci, licząc wszystkie te. No chyba że y, Michał się w ogóle nie ten, nie zdecyduje na wrzucanie tego. Tak wam mówię kontrolnie, żebyście, wiecie, żeby nie było jakichś takich rzeczy, że do, dopiero w trzecim odcinku to wszystko mówię. No tak, no, ale kurde, wcześniej nie miałem za bardzo... Wcześniej jeszcze nagrywaliśmy, było super fajnie, wszystko spoko, nie? Tylko teraz się tak y, pomyśleli i o. Ale nieważne, słuchajcie, weźmy, zróbmy start the gamę. Save gamę. Bo słuchajcie... Czekaj. Ciemnica, halo. Oho. Chyba... O, jest. Jednak żyję. Dobra, dawaj komputer. Chcę sprawdzić jedną rzecz. Czy ja się tutaj pojawiam, czy jeszcze nie? Znaczy w sensie, czy misiowego tu będzie widać. Bo było coś takiego, że yy, no tu są ogólne wyniki, to jest zablokowane. O, misiowy. Ja go mam. Tylko że on mnie nie ma właśnie, bo ten Double or Nothing już się tabletkami zatruł. <laughs> Także było bardzo fajnie. Yy, no to cóż, słuchajcie, bierz, bierzemy te tabletki. I, i z tego, i z tego co patrzyłem, jeszcze jest achievement, żeby jak tutaj się wyjdzie, żeby posłuchać minuty. Minuty, żeby posłuchać. Żeby jedną minutę słuchać tą piosenkę, nie? To miałem na myśli. Więc y, zrobię wam tutaj, y, tutaj, tutaj cięcie, żebyście... Znaczy w sumie fajna muzyka, piosenka i te sprawy, ale no minuta będę się nic nie odzywał, więc wiecie. Więc y, cięcie. O! Poszło. Sok, soki nin, człowieku, so, soki dit. No, więc y, ten, znaczy nie wiem, czy już widzieli, że dostałem to achievementa, nie wiem. Ale dostałem, słuchajcie, więc jest mega sas. Dobra. Z buta wjeżdżam, normalnie człowieku, ale buta widać, nie wiem, czy jakiś update nie był. Nie pamiętam, czy buta było widać. Dobra, ym, czekaj. Dawaj mnie tutaj, y, Gdzie jest sy? Smart normalnie, człowieku. Enter game. Save game. Wiesz, co chodzi. No i tak, słuchajcie. Yy, spróbujemy zrobić dwie tury tego. Czyli po prostu... Aha, co to się... O, tabletki moje ulubione. <laughs> yy, te. Spróbujemy jakby to wygrać i jeszcze następną, bo... Pa, już tak od razu drugiej tury. Yy, jakby... Nie, nie mogę się zać, kurde. Nie wiem, co się dzieje. Yy, wygramy to. I później jeszcze jak będzie Double or Nothing, to zrobimy jeszcze raz ten. I wtedy zakończymy tą serię. Jeżeli oczywiście się uda, nie? Bo wiecie, to tutaj w ogóle nawet nie można tego powtarzać, więc jak nam się nie uda, to koniec. Tak naprawdę. Dobra, ja bym ukradł... A co się stanie, jak mogę... Czekaj. Czy mogę kajdanki ukraść jak on ten? Nie. Bo natychmiast użyj, nie wiesz, co chodzi. To sobie sprawdzimy tak. O, widzicie, jest... Jest pełny. Więc strzelamy w niego. Dawaj chłopa. Patrz, co się dzieje, człowiek. No, morda wykrzywiona w pół. <laughs> Mm. Czy coś chcemy mu... No, nie możemy. Ej, ale to tak naprawdę to nie powinni mi dać tego użyć. Bo skoro tutaj nic z tych rzeczy nie mogę porwać, no to to bez sensu trochę. Tak mi się wydaje. A strzelam to znowu w niego, bo jeszcze przecież ma te kajdanki. O, widzisz. Właśnie. Więc wieszyk jest, wiszyk jest. No, zakneblował mnie. Oni. Aha. Ukradł mi, co to jest? A tabletkę. Może niech się zatruje. A nie. Nie zatruł się i on ma znowu... O kurde. Mm. Trochę bez sensu. Założył, zakneblował mnie, żeby w siebie strzelać? Mm. No żart. <laughs> No co za gość ty. Trochę nie myśli. Z tego, co ja tu widzę. Dobra, to, a jeszcze ja jeszcze nie ten, nie, nie mogę. Hm, znowu siebie ładuję. <laughs> Co za patafian jest, człowieku. Ty co on robi? Przecież to jest niemożliwe. Ja jestem zakneblowany, a on dalej w siebie wali. No niemożliwe. Teraz ja mam swoją turę, prawda? Czyli tak. Nie mam pojęcia, co teraz będzie, więc strzelę w niego. Chyba był pusty. Dokładnie. I teraz chyba już nic nie zostało więcej, nie?
Chyba że został. Nie. Został pusty, no właśnie. Chyba że jakby znowu... On przez całą tą turę przecież w siebie. Jeszcze raz. Aha, no dobra, bo może... Może było tego więcej. No dobra, długa to, długie to było, wam powiem. O. Zmie- zmieniacz. A tylko dwie rzeczy, dwa przedmioty. O. Ładuj tam, człowieku. I teraz tak. Mm. Co on tam ma? Czekaj, wezmę tego, użyję. Jak, jak... Zobacz, co tam ma, jak nie, to lupę. Będę brał. No to lupę, bo to jest ten, co może mi też ukraść coś. O, i jest właśnie, widzicie, taki. Więc ja używam tego, żeby go strzelić. No. Poszedł. Więc mega. No i teraz piwko. Wyjął, kurde, ręką, nacisnął, wiesz jak jest, nie zagadł. Pa, o, jeb, albo raska jeszcze. Co tu się dzieje? Czy... O. O, i we mnie. O, ale był pusty. No zobacz. No zobacz, co się dzieje. No to teraz... Yy... No w niego strzelam, no bo ja nie wiem, no kurde. O, widzisz, udało się. Akurat. Więc widzisz, jak fajnie jest. I nowa tura. Nokia pięć tysięcy. Dwa przedmioty, a no tak. Aha, bo to działa tak, że na całą jakby turę. O dobra, cztery, trzy. Na całą turę. A w środku tury się minus dwa tego dostaje, czyli jakby połowę tego. Czyli cztery podzielić na dwa to jest dwa, nie? Wiadomo, o co chodzi, jak wiesz, jak jest. Dobra. Użyjmy Nokii pięć tysięcy. Ale żeśmy powiedział, naprawdę. Ja bym strzelił i tak w niego w sumie. Mhm. No to teraz tak. On może użyć Nokii. No właśnie, użył Nokii. Za cztery naboje będzie ten. Ślepy. No właśnie. A, czyli on pewnie dostał informację, że to będzie ten, albo strzela. Dostał pewnie informację, chyba że mu się udało. Wiecie, jak jest.
Czyli teraz yy, dwa, trzy, jeszcze trzy zostały, no to strzelam w niego. Kurde. Jak ja to przegram, to to będzie niemożliwe, wiecie? Aha. O! I ten też będzie ślepy. O kurde, piwo miał. A ja pierdzielę. Piwo mogłem wypić. No, chyba, że to nie będzie. Dobra, będzie. Już myślałem, że wiesz. I teraz w niego, no nie ma opcji. No, i poszedł. I tak się w tą grę gra. Co tu się dzieje? Smart wygrywa. No, tak się też zastanawiam, bo nie wiem, czy coś tam jeszcze pomiędzy tymi filmikami z tej gry będzie wchodzić na kanał. To wiecie, Plants versus. Zombies ja tam gram poza odcinkami. To, to się nie martwcie. Poziomy wszystkie, znaczy nie gram poziomów, tylko po prostu tylko po prostu słuchajcie, na przykład arenę. To, co żeśmy odblokowali. Więc takie jaja. No i cóż. Dobra, czekaj, bo się nie zgubiłem. Czy tam były chyba trzy pełne, nie? A to swoją drogą to nieważne, i tak lupy użyję. No, więc robimy ten. Takie coś. Taką akcję robimy. I strzelamy w niego. No. Poszedł. Dwa życia mu zostały. Co on zrobi? Dobra, no żeby się przekręcił. Nie. Czyli będzie trochę niefajnie. Nokia. Coś tam dostał, jakieś informacje bardzo interesujące. Może co chodzi, wiesz, jak jest par piw, pochleje. A czyli pewnie... A, czyli ja jednak, jednak nie wiedział, bo sobie... O, aha. O! O tym też chyba nie miał informacji. Chyba że miał, ale się już zategował. Już nie wiedział, który nabrał. Już kurde nie wiedział, co on robi. Dobra, no strzelam w niego. Po co używać książki? Nie. Nie ma. Mogę użyć książki. Że to jest jakiś kurde kontroler z niższej ziemi. Nie książka. Wiecie, wiecie jakieś... A. Aha. I on teraz, teraz pewno pewnie miał informację. I teraz... No właśnie. Nokia pięć tysięcy. Tyn, tyryn, tyryn, tyr, człowiek. Coś się...
Dobra, i teraz tak. Oj, oj, kurde. Ja wiem, że ja się znowu przekręcę tą tabletką, jak poprzednio. No wiem. No przecież może, jak, jak może być inaczej? To kurde, też bym tak zakończył mój, moje poprzednie wojaże. Więc wiecie jak jest. Książki nie używam, bo tu już nie wiem, czy to jest sens. No i super. I teraz na pewno został... No fatura. Dobra. No uratowało mnie to trochę. Dobra, od teraz muszę ten... Na, ten teraz te tabletki nawet nie ten. On ma Barboraska. On ma lepszą sytuację. Słuchajcie, patrzę lupę. Strzelam siebie. I teraz... Yy, a mogę sobie to zrobić, bo teraz nie jestem pewny, ale spróbuję to zrobić, może się uda. Może będzie szczęście, jak myślicie. Tak, było szczęście. Tylko że teraz... Mm, on nie ma szans, że on nie trafi, bo on teraz chyba, że zrobi taką samą sytuację, że ten. A mogę z tymi tabletkami zaryzykować, widzieliście? No i on mnie teraz przypnie. I teraz y, jak się... No. I to jest mój koniec. Także musimy zacząć jeszcze raz od początku. A, to od razu już, no bo tak, no bo tu się nie da kontynuować. Dobra, słuchajcie. Mm, to ja y, teraz dojdę do tej drugiej tury. Y, I tutaj będzie oczywiście cięcie, więc ja zaraz wracam. Jestem znowu, słuchajcie. Y, jestem w trzeciej turze, bo słuchajcie, no, w drugiej się nic nie działo. Tam w ogóle poprzednie cięcia już były, ale jednak się zdecydowałem, żeby zrobić jedno, żeby ten odcinek też pięć godzin nie trwał. Yy, I po prostu no nic się za bardzo nie działo, nie? Tak jak w poprzednim przebiegu. Dobra. I teraz tak. Były dwa. To ja bym mu te kajdanki ukradł. I walił w niego po prostu tak na oślep, nie? O, poszedł. I teraz ja bym wypił y, piwko. <laughs> Nie no, ale inaczej się gra w jedynkę, a inaczej się gra w dwójkę, w sensie na tak, na, na tym, na czatach, wiecie o co chodzi, na, na łączach. No i teraz w niego spróbuję. Bo widzicie, z Michałkiem jest... Y... O, proszę bardzo. I czy my przypadkiem żeśmy nie wygrali pierwszej tury? Tury, ty, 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 ty. O, ty, ty. O! Double or nothing. <laughs> Człowieku, te, double Stardew Valley, Stardew Valley. Znaczy, Stardew, ja to jak tak mówię na tą grę? Stardew Valley, pamiętacie? Tam myśmy nie doszli do tego etapu, tam był taki stół z kartami. Hazard. Double or Nothing. No, mieliśmy zrobić w tym odcinku Double or Nothing. Więc spróbujemy to zrobić. Jakimś cudem. Ale widzicie, rzeczy zostały z tej rundy poprzedniej. Więc yy, nie wiem, czemu tak jest. O! I teraz jest ten. Mm, pięćdziesiąt na pięćdziesiąt tak zwane. To ja bym sprawdził lupą. No i jest ten. Co on tam ma? Czy ukradnę mu piłę. No. I strzelam w niego. I on ma teraz jedno życie. Tylko że on ma te malboraski, że tak powiem. No i on teraz myśli, że będzie... Aha. Czyli teraz jest pięćdziesiąt pięćdziesiąt jeszcze mniejszy. No to jestem ciekawy. A, on sobie sprawdzi. Aha. No, czyli było to, ja sobie przepiję to. To się ukradnie. Bo Malboraska. I on jest wyleczony, a ja będę o jeden, ten, jeden procent życia mniej. No nie fajnie. No, H P trzy. I teraz tak. Yy... Aha, to koniec rundy. No tak, tak myślałem, bo to się myślałem, że koniec, znaczy wiedziałem, że koniec rundy, ale jeszcze coś chciałem, chciałem mówić, mówić, patrz. Wszystko zapełnione. Co tu się dzieje, człowiek? No, nie patrzyłem za bardzo, ile było. Kurde. W ogóle wiecie co, to trzeba coś tutaj... Na czymś coś trzeba tutaj zapisać, zapisywać sobie to. Czego, ile, gdzie jest, bo to jest przydatne, nie? Wiecie jak jest, wiecie o co chodzi. Wiecie o co kaman. Dobra, róbmy piłę.
I strzelmy znowu w niego. Szybka akcja wam powiem, to była. Tylko mogę kajdanki przed tym ukraść. Znaczy nie używać ich, tylko po prostu, po prostu je wziąć od niego. Bo on teraz pewnie to zaknebluje mnie. No właśnie. Nie no, myślące to A I wam powiem. Yy, twórca jak tworzył tą grę, to całkiem przyzwoite to zrobił. <laughs> Że tak powiem. Bo wie co robi na, naprawdę i wie ile jeszcze czego zostało, ile co jest, jakie co jest, wiecie, wiecie o co chodzi. Dobra. Ja tą tabletkę, niech się przekręci proszkę. Nie. Czemu tak zawsze jest, że ja kurde jak to ten, to... O. Koniec. Jedno życie. No teraz to zrobię, no dokładnie. Jak tych tabletek nie... Aha, tylko że on... Aha, to jest chyba mój koniec, wiecie. O! Chyba że teraz to jest mój koniec. A, nie, dobra, dobra. A koniec rundy, <laughs> znowu, to już kolejny raz, kiedy mnie koniec rundy uratował, wiecie? Naprawdę, słuchajcie. O, myślałem, że nie, nie będzie miejsca. Ale jednak... Dobra, trzy, cztery. Wiem, że czwarty, czwarta rzecz będzie i nie będę miał na nią miejsca, wiecie o co chodzi, wiecie, wiecie jakie... Wiecie o co come on. Dobra, to wiecie co? Okradnę mu Malboraska. Bo te tabletki są ryzykowne. Że tak powiem. Odrobinkę. Dobra, i teraz co to było? Aha, miałem go zakneblować. I teraz... No strzelam w niego, no co, co mam zrobić? I teraz trzy, dwa zostały, a cztery puste. No to jest większa szansa na puste. Ale ja sobie to sprawdzę. No widzicie, właśnie jest pusty. Więc ja teraz y, biorę lupę kolejną na zaś. O, wiem co zrobię. To będzie mądre zagranie, chyba mi się tak wydaje. Dużo rzeczy zużyję z planszy. Dawaj lupę. Nie, nie, nie! O kurde. Najpierw miałem wypi-, o, a teraz to już nieważne.
To użyję tej książki teraz. No kurde, chciałem zrobić takie milion I Q zagranie, a widzicie, jak wyszło. No szkoda, no. A co, pora co poradzisz? No i on ma teraz ostatnie życie. Ręce mu się odblokowywują. Mhm. Ciekawe, czy tabletkę będzie jadł. I we mnie strzeli. No dokładnie. Eee, I teraz tak. Nie, no ja się boję tej tabletki. Czekaj, bo teraz jeszcze jeden został. Piję to piwo. Trudno. No nie. Dobra, strzelam w niego. Koniec. To będzie mój koniec. No, dokładnie. Double or nothing. W siebie strzela. Aha, no to double or nothing. I po double or nothing do widzenia. Poszedł. No i teraz y, ja chyba nic nie wygrałem za to, nie? Czy trochę słabe zakończenie wam powiem. Nic, żaden ten. Żadnych, nie wiem, coś nie, nie odpisane. Przegrałeś, y, nie zagaduj. Hmm. No chyba ja nic nie wygrałem raczej. Dobra, to wiecie co? Spró- ile to się już nagrywa? No coś tam z parę minut. Wiecie co, spróbuję zrobić double or nothing, ale wyjdziemy za pierwszym razem, jak to będzie double or nothing opcja. Więc ja się z wami widzę na trzecim etapie znowu. Jestem, słuchajcie, ponownie. Mm. Więc cóż, ym, jakby to powiedzieć? Nie wiem, które to już podejście jest. Ja to jakoś tam zmontuję. Ale jest trzecia próba. Znaczy ta, trzecia faza. I teraz y, mamy taki cel, że po prostu zatrzymujemy to, nie? Double or nothing. Wiecie, o co chodzi. Dobra. Trzeci to jest ślepy. Mm. To ja bym ukradł kajdanki. I bym poszedł w niego. H P trzy. Czyli to jest jeden. Czyli tutaj jest... Raczej wątpię, żeby był ten, więc w siebie spróbuję. Dobrze, nie żałowałem tego. Yy. Teraz będzie ślepy, więc ja to przepiję.
I teraz spróbuję palnąć... Aha, no to koniec jest. <laughs> To fajnie ci powiem. No tak. Dobra. cztery cztery. Telefon do tego, do przyjaciela. Czwarty to będzie ślepy. To ja bym wziął lupę i bym podejrzał. Mhm. No to patrzcie, co ja tu robię. Robię książkę. I robię to. No i co? I do widzenia. I teraz tak. Zaryzykowałbym. Ale nie, bo to on teraz też ma ten. Ale teraz on. Albo raska pali. Aha. Mhm, czy już... O, czyli teraz będzie ślep. No i ci się nie udało, gościu. To będzie pusty. Telefon przyjaciela działa. Hehe. <laughs> Człowieku. No, zmarnował piłę. Yy... Teraz było po ślepym. Ja bym zaryzykował i strzelił w niego. No i poszedł. A teraz jednak próbujesz. No tak, teraz już może być. No i jest. I teraz jest sas. Jaka muzyka, ty? Co to było? Dobra, Malborasek, Malboraska, dawaj palę tutaj. Tutaj. Piję piwo. Piwko. Jak wyleci pusty... No, no to właśnie, no to strzelam w niego. Słuchajcie. I koniec. I nie robimy double or nothing, bo i tak już by ten film, ten, wyszedł za długi, jak już to za pierwszym podejściem by się musiało nam udać. Bo strasznie długo by to, to trwało. Matko boska. Double or nothing? Nie. Aha, Pupi Pluti. Pupi Pluti, walizka człowieku. Wiesz jak jest, nie zagaduj. Otwieraj to. Bardzo obocz. Bardzo obocz. Tyry, dyry, tyry, tyry, tyry. No i zobacz, że fajnie.
No. I to tak, nope. Cash out immediately in Double or Nothing, czyli yy, ten, nie. I, aha, no, no. Okej, baczka. Mm, czyli, że nie. I od razu się wycofaj z Double or Nothing. No i widzisz. I bardzo fajnie, bardzo ładnie. Wracamy, wracamy do domu z tą... To strzelba jest nasza? Bo on tu w, w ogóle tą strzelbę zabrał, nie wiem, czy to była nasza. Chyba nie. Nie wiem, co tam się stało. No, ale cóż, słuchajcie, ja byłem Smart Pro, mam nadzieję, że się podobało. E, jeżeli tak, to oczywiście wiecie, co robić. No i cóż, i my się widzimy w kolejnym odcinku. Em, no, my się widzimy w kolejnym odcinku. Więc ja się z wami żegnam. Pa, pa!